No. Srozik, kurwa. I srośka. Znowu dzisiaj było ten. A właściwie to czego to nie było. Ale muszę wam rzec, że dwie fajne rzeczy wpadły mi do głowy. Właściwie to trzy, tylko trzecia już mi wypadła. Dwie prawie. Jakimś cudem dzisiaj nie włączyłem nagrywania ekranu wcześniej. Jak byłem. Przecież nie będę szedł drugi raz specjalnie po to. O, kompas w miarę. Coraz cieplej. Nie włączyła się lampka? Czy nie zwróciłem uwagi? Kakashi biega po tym. Po lesie. Chodź. O, ciach. Ładnie się naładowały. Mimo to, że śniegu nie ma. Całkiem ładnie oświetla. Kurwa, człowieku, kupić takich lampek ze 100. Bo przywieszać tak co które drzewo w lesie. Fajnie by było. Fajny klimat. Ja i tak mam zamiar zrobić sobie kiedyś. Wpadłem na genialny pomysł, jak ogarnąć drogę do od lasu do domu. Tunel, siatka maskująca. Można by jeszcze pod to jakąś folię wrzucić czy coś. Ale centralnie zbudować tunel. Lampeczki.
Postawiać druty zbrojeniowe na X-a, takie dwa łuki przecinające siebie. Co parę tam naście metrów. Żeby miała ze 3 metry wysokości. Ten łuk, nie? O, ciuma. O, znalazła buraka. I to taki charoszy widzę. I co? A no, oświetlić ładnie. Taki tunelik. I sucho, i w ogóle. I przytulnie. Tylko wcześniej wszystko dookoła 3-metrowym na wysokości 2-metrową <laughs> grubość murem, kurwa, pierdolić. Trzeba by. A jesz tego buraka, czy będziesz go nieść do domu? O ja. Dobrze niesie. Nie musimy stać. Jutro na 14 w Świdniku. Czyli trzeba wcześniej wstać. Zrobić obiad, szybko zjeść, wyprowadzić psa, umyć się. Dobrze mam poprane wszystko w sumie. Komandos! <clears throat> Skopsiał się i nie chciał dostać liścia. Ale nie ma co specjalnie oglądać. Dzisiaj dostałem maila, że telefon jest w drugim serwisie, bo w tamtym chyba nie było części. Więc pewnie już docelowo zrobią go dzisiaj, czy tam zrobili. Ewentualnie jutro. I może pojutrze wyślą i tak w piątek bym go miał z powrotem, myślę. Ale nie wiem. Nie dam sobie to ręki uciąć. Ani nic innego. Może pukielik włosów mały. A taki mały. O, tego drzewa chyba nie było.
Co, nie chcesz buraka? Zostawisz go tutaj na pastwę losu? Co tu się dzieje, człowieku? Masa. Kokoloko, amfachera. <laughs> Co skurwiela dziś sponiewiera? A, jeszcze ten stwierdziłem dzisiaj temu Bushmanowi, mówię, żeby może od razu pento opierdolił, bo mówię, jak już tak nisko spadł i jest elegancko w pozycji nawet, to już tam wiele mu nie szkodzi. <clears throat> Pipi pupu. Silko. Rowerek teoretycznie przygotowany na jutro. Czyli nic nie musiałem robić, bo go wczoraj już umyłem. Chodź, Finko. Było zabrać buraka ze sobą, <clears throat> a nie tylko.
Tej łopy znowu dara ryje cały dzień. Jeszcze do drugiej mają czas z wygłupami. Lampko, lampko, powiedz przecie. O nie, działa. Oj, znowu by go zabili, już go chcieli rozstrzelać. Kurwa, że codziennie to. Nie wiem, czy to jakieś cioty, kurwa, że codziennie przyjeżdżają, chcą go zabijać i zastrzeliwać. I nie potrafią zrobić roboty. Czy ten typ jest taki zajebisty? <laughs> I cioty nie dają rady. Ale wciąż mi się przypomina to, jak Giza mówił kiedyś. Bardzo fajny tekst powiedział. Jak wpierdala się dwóch terrorystów do autobusu, to tak zastanawiając się chwilę, to tak naprawdę to jest dwóch terrorystów w autobusie, czy autobus pełen ciot? No bo coś w tym niestety jest. Chciał, nie chciał. Cio. Dobra, idziemy, chodź. Chodź, nie bój się, ciemno jest. Wykręciłem żarówkę, bo mnie trochę denerwowała. Chodź. See ya.